Witam w kolejnym odcinku, pierwszy raz na Violent. Jakby już po raz któryś to powtarzam, bo będę wycinał swoje śmierci, żebyście nie spędzali tyle czasu, żeby ten licznik czasu, ten w prawym dolnym rogu ekranu nie był taki przerażający. Nie ma za co. O, one hit kill. W ogóle fajnie się tutaj snajpi tymi coinami na tym levelu. O, nawet zrobię interruption pod koniec. Okej. Okej, kolejny El Pablo. One hit kill. Tutaj Kollegen. Fuck. W ogóle jak Mind Flayer się nie ruszy, jak robi ten laser swój, to się nie rusza, więc można go tak podpiąć. To się do tej maszyny, co elektrycznością atakujemy. Ten nailgun, tak. Nailgun czerwony można wtedy łatwo podpiąć. Czy to brzmi źle? Czysto teoretycznie? Aby się nad tym zastanowić? Bo szczerze nie wiem. Nie jestem takim człowiekiem kultury. Czy jak to się tam nazywało? Ciekawe, czy tym razem osoby, które mnie odsubskrybowały, będą narzekać na to, że nic nie gadam. W ogóle pamiętam, jak kiedyś na tym poziomie tam ten mnie wystrzeliwało czasami tak na górę, że aż byłem przy tym sekrecie, co daje więcej życia od samego wystrzału, nawet bez próby dostania się tam. Co mi przypomina jeden glitch na Cybergrindzie, co miałem. To było tak, że jak zabijałem Hideous Mass, to wtedy mnie to wystrzeliwało, tak jitnęło w powietrze strasznie daleko. Że ten napis na przykład ile tur jest, był strasznie malutki wtedy.
W ogóle Cybergrind jest mały. To się mapa mała. I to mi się trochę nie podoba w nim. Jakby Hakita zrobił tą mapę większą, to by się lepiej grało na Cybergrindzie. Ale kto wie, może Hakita to zrobi. Bo na razie przejście Cybergrinda jest ciężkie. A przejście to mam na myśli, że dojście do 50. fali, bo jakby ten, jak to było? Jak się jest na fali 50, to można zaczynać od 25 i to jest ten największa fala, od jakiej można zacząć, więc to uznaję za przejście Cybergrindu. O, tutaj Sentry. Sentry right up ahead. To w ogóle taki joke z przeciwnika bardziej. Taki łatwy do pokonania. Chociaż czasami jeśli dobrze jest postawiony, to może zrobić jakąkolwiek krzywdę. Ale dość rzadko. Bardziej, żeby farmić. Żeby farmić styl. Chodź tu. Chodź tu. A i oczywiście, żeby parować życie, też się przyda. Ten teraz anioła, snajpera chowanego. Znaczy w sumie nie, w sumie taki bardziej camper niż snajper, bym powiedział. Giniesz? Jakby mi się czas kończy. Bye. Pierwszy pirank na ten odcinek. Szybko minęło. Okej, ten poziom powiedzmy, że był fajny. Taktyka jest prosta. Przepływam tam i strzelam w przeciwników pistoletami i pieniążkami. Bo tak. Sniper Gaming.
Spadaj. Powiedziałem spadaj. Co ty tu jeszcze robisz? Idź sobie. Idź. O, cześć Pablo. Nie, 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 nie. Okej. Dzięki. Jakbym spadł, to by było głupie. Okej, tutaj najpotężniejszy filtr w grze. To było szybkie. A, tu jest to miejsce, co można zabić nieśmiertelnego przeciwnika, rzucając na niego Pawła. Tylko żeby się dobrze ustawił. No nie! Uniknął. Ale da się to zrobić, kiedyś to robiłem. Pyk. Oczywiście ten wkurzający przeciwnik jest nieśmiertelny. Akita lubi robić wkurzających przeciwników nieśmiertelnymi. Jak na przykład na P2. A, jeszcze się wkurzył na mnie. Bo za mało atencji. Chcesz śmierć, to ci ją dam. Dzięki. Dobra, teraz coiny. Spróbuję nie spaść. I oczywiście muszę wrócić tam po tą drugą czaszkę. Bo pirang. Kiedy wszystko się tak dziwnie trzęsie. No tak, tutaj na dole. Ale lag był. Okej, teraz ty gin. Okej, padli. Teraz tylko Ferryman. Przyjaciel Gabriela. Nie, nie mów mi, że spadnę. Okej, nie spadłem, bo to by było głupie.
Już dużo mi spowodowałeś problemów na P2. W ogóle tam jest niby jakieś przejście z drugiej strony, ale ja zawsze przechodzę tu za pomocą tego przejścia, co właśnie przeszedłem. Nie wiem czemu. Tak po prostu. O, nawet nie zdążyłem go sparować, bo go zabiłem pięścią. I GG. Następny poziom. Okej, to jest ten poziom z fajną muzyką, który już robię chyba czwarty raz. Jakoś mi nie idzie dzisiaj. Okej. No, tu jest oczywiście Gabriel trzymający bossa z poprzedniego poziomu. Bo oczywiście Gabriel musi być taki dobry. A dobry mam na myśli, nie wiem, że ludzie się z niego wyśmiewają w internecie. Dzięki za pary. Pyk. Dawaj. Czaszka moja. Chociaż nie będę jej dawał na Hanka chyba. Albo może dam? Dam na Hanka. Okej, ktoś mi chyba podebrał killa. Nie, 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 nie. Nie chcę umierać. W sumie nikt nie chce, ale ja chcę być lepszy. Nie chcę umierać nawet bardziej. Chyba. Nie wiem. Może chcą umierać, bo to piekło. Mało HP. Okej, już w porządku. W ogóle w tym pokoju mi się raz zglitchował ten dron, że cały czas jakby pokonany się kręcił w ścianie. To wyglądało dość śmiesznie.
W ogóle wkurzony Mindflayer jest dość za szybki według mnie. Ale przynajmniej jakieś wyzwanie daje. Okej, tutaj sneak peek na Lewiatana. W ogóle tą mapę też zrobili w Paint the Town Red rekreację. Znaczy tak. Niby ta mapa, ale tam jakieś rzeczy własne twórca dodał i tak dalej. Ciekawe to było. Okej, teraz oczywiście na górę, żeby ten zniszczyć idola. Teraz anioł. Ej, gdzie ty? A, tu ty. Okej, teraz atomówka. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Pary. Dzięki. Hologram Gabriela. Oczywiście on musi być zadufany w sobie. Ale tutaj jest bałagan tych przeciwników. Przynajmniej nie muszę tego sprzątać. Ten anioł żyje? Od kiedy? Miałem nadzieję, że już nie żyje. A nie, czekaj, tu był drugi anioł schowany pod schodami, zapomniałem. Okej, wkurzyłem Mindflayera jeszcze. Padł. A, wszystko okej. Super. Wreszcie przetrwałem to miejsce. Hank. Dzięki za rakietnicę, Hank. Bez niej nie mógłbym kontynuować. I oczywiście statek jest do góry nogami z jakiegoś powodu. Fajny pomysł. Kojarzy mi się to z jednym z poziomów z Dusk, to było coś podobnego, ale w laboratorium. W ogóle jak będę wybierał jakąś następną grę po Ultrakillu, to na pewno jedną z rzeczy będzie Dusk.
To już mogę zagwarantować. Jedną pewnie Paint the Town Red i jeszcze coś. Może Half-Life? Albo Don't Starve Together? Nie wiem. Postaram się jak najwięcej opcji dać. Okej. Okej. Cerberus. A, on wyszedł. Zrobił rage quit. W jaki sposób te dwa strzały nie liczyły się jako cios w ten bak paliwa? Dobra, nieważne, po prostu przechodzę ten level. Chyba że czas postanowił być... Nie, na szczęście nie, okej. Uff, wreszcie udało mi się to powiedzieć bez wycinania tego. Okej, spróbuję rakietnicą się tam dostać, bo wcześniej w momencie co wyciąłem to poleciałem tam za pomocą zielonego shotguna. Mogę już wyjść? Okej, nareszcie. No to pokaż się. Okej, uwielbiam parować ten atak. Dziecko. Masz śrubokręt w głowę. Dokładnie to miejsce, co tam jest, to, gdzie go Gabriel uderzył. O, pokazał i od razu umarł. Czy tam na samej górze to są dzidy Gabriela? Czy jakieś inne te? I oto koniec tego odcinka. Do zobaczenia, do widzenia i miłego dnia.